Witam serdecznie. Szanowni Państwo, odpowiadając na bardzo często pojawiające się dzisiaj w przestrzeni publicznej pytania, chciałbym się podzielić kilkoma informacjami z Państwem. Pierwsza to ta, która dotyczy systemu oświaty w naszym mieście. Chciałbym z tego miejsca zapewnić, że nie przewidujemy ograniczeń w funkcjonowaniu placówek oświatowych, czy to jest żłobek, przedszkola czy szkoły. Zapewniam Państwa, że ogrzewanie dla naszych placówek oświatowych, ale również jednostek organizacyjnych naszego miasta jest stabilne i nie przewidujemy w najbliższym czasie żadnych ograniczeń w funkcjonowaniu tych placówek. To myślę, że bardzo ważna informacja dla Państwa w dobie dziś szeroko rozumianego kryzysu energetycznego. Zdalna praca na dzień dzisiejszy nie wchodzi w grę, chyba że warunki wojenne, które są związane z sytuacją za naszą wschodnią granicę, zmusiłyby do tego, że stalibyśmy się również ofiarami tego konfliktu. Co do funkcjonowania jednostek organizacyjnych, nie przewidujemy w najbliższym czasie ograniczenia dostępu mieszkańców naszego miasta do infrastruktury sportowej, kulturalnej. Zapewniam Państwa, że basen będzie funkcjonował na normalnych zasadach, że sale gimnastyczne i przestrzeń publiczna, która jest przez Państwa wykorzystywana, w dalszym ciągu będzie realizować swoje zadania w taki sposób, jak to było do tej pory. Zapewniam również Państwa, że nie przewidujemy w najbliższym czasie ograniczeń związanych z oświetleniem ulic. Ulice w mieście Sieradzu będą oświetlone, będziemy starali się ograniczać zużycie, ale w miarę posiadanych możliwości i zasobów, które funkcjonują. Zapewniam Państwa, że już to robimy. Kilka tysięcy lamp oświetleniowych w naszym mieście i coroczne programy wymiany co najmniej stu kilkudziesięciu opraw na LEDowe przynoszą odpowiednie efekty i skutki. Podjęliśmy działania związane z oszczędnością energii w Urzędzie Miasta poprzez optymalizację mocy czynnej i biernej, a zwieńczeniem tych naszych działań jest założenie ogniw fotowoltaicznych na wszystkich przedszkolach w naszym mieście i pracami, które toczą się również w jednostkach oświatowych i tutaj mówię o szkołach, na których mam nadzieję, że w przyszłym roku również takie ogniwa fotowoltaiczne pojawią się. I chciałbym jeszcze z tego miejsca zapewnić Państwa, że Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej zarządzane i będące własnością naszego miasta zapewnia, że opał i energia cieplna w bieżącym roku jest zabezpieczona. Składy opału do końca roku są pełne. Mamy stabilne umowy podpisane z dostawcami źródeł energii i tutaj nie przewidujemy żadnych reperkusji czy braku w dostawach ciepła, nawet w ekstremalnych warunkach. A jeżeli połączymy to również z dużą inwestycją, która odbywa się na ulicy Zachodniej, czyli inwestycja peców odnawialne źródła energii, to myślę, że przyszły rok już będzie w ogóle rokiem komfortowym, który da nam uniezależnienie się od stałego źródła paliwa, jakim jest miał i węgiel. Liczę, że słowa, które Państwu przekazałem, uspokoją Państwa nastroje. Nie mamy się na dzień dzisiejszy czego obawiać. Miasto normalnie funkcjonuje. Robimy wszystko, aby przez kryzys wspólnie z Państwem przejść jak najłagodniej. Dziękuję bardzo.